Dobra, mikrofony są, podgląd jest, kamera działa, kadr taki. Zaczynamy. Cześć kochani, Adrian Filipiak z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie po dłuższej nieobecności na moim kanale YouTube. Tak się składa, że musiałem dowieść do końca wydanie albumu Original Sin, który był, powiedzmy, rozwinięciem Przeminęło z kadrem 2020, czyli tego całorocznego projektu, który był właśnie w 2020 roku na moim kanale. Kto brał udział, czy też śledził, ten wie, że raz w tygodniu publikowałem postępy prac nad projektem. I udało się w końcu wydać album fotograficzny Original Sin. Album jest wydany w dwóch wersjach językowych, czyli w wersji polskiej i wersji angielskiej. To jest format A5 na papierze pochodzącym z recyklingu. Więcej o tym albumie możecie przeczytać na mojej stronie internetowej, czyli adrianfilipiak.com. Także zapraszam, album można zamawiać z wysyłką do Polski, czy jeśli mieszkacie w Anglii, tutaj nawet. Udało się, bardzo możliwe, że będzie jeszcze wystawa, ale nie będę chwalił dnia, bo jeszcze dogaduję szczegóły. Także tak to wygląda. Ale z czym do Was teraz przychodzę? Co mam Wam do zakomunikowania? Mianowicie jest nowy projekt, rozpocznie się tak jak poprzedni 1 stycznia. Projekt będzie poświęcony żywiołom, to znaczy powietrze, ziemia, ogień, woda. Na przestrzeni całego roku będziemy robić zdjęcia inspirowane właśnie żywiołami. Każdy żywioł ma jakiś swój kolor, ma jakieś swoje, powiedzmy, odczucia, to znaczy ogień kojarzy się na przykład z agresją, z uporem i tak dalej, woda to znowu spokój, ogłada i tak dalej, i tak dalej. Czyli każdy żywioł ma różne cechy, które można sfotografować i to razem z członkami projektu będziemy próbować robić. Nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądał proces pokazywania projektu na zewnątrz, to znaczy nie wiem, czy będą to filmy na YouTube, tak jak dotychczas, raz w tygodniu jeden film, gdzie opowiadam, o co chodzi. Raczej nie, ponieważ poprzedni projekt Przeminęło z kadrem 2020 był oparty głównie na mnie, to znaczy ja ten projekt prowadziłem, inni ludzie tylko albo aż robili fotografię. Teraz będzie to bardziej w formie takiej pracy zbiorowej, będziemy myśleć razem, dawać sobie inspiracje i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli chcielibyście zostać członkami tego projektu, zapraszam Was na grupę facebookową, która się nazywa Żywioły, myślnik projekt fotograficzny.
Zgłaszajcie chęć dołączenia. Ja w większości, no raczej wszystkich będę dołączał, ale miejcie na uwadze to, że pozostanie na grupie jest związane z aktywnym udziałem w projekcie. To znaczy, jeśli ktoś dołączy do projektu i nie będzie robił żadnych zdjęć, nie będzie się w ogóle interesował, no to ja takich ludzi po prostu będę usuwał z grupy, tak jak robiłem poprzednio. Ostatnio do projektu dołączyło no, bardzo dużo osób, wydaje mi się, że ponad setka, a tak naprawdę projekt Przeminęło z kadrem 2020 ukończyło około 20 osób, z tego co pamiętam. I są to super fotografowie, bardzo się zżyliśmy, dlatego dla mnie ważniejsze jest to, aby mieć grupę zżytych, zaangażowanych fotografów, którzy będą realizować projekt, niż po prostu ludzi, którzy będą komentować bez sensu. Także tak to wygląda. Bierzesz udział w projekcie, no to bierzesz całym sobą. Jeszcze raz przypominam, Żywioły myślnik projekt fotograficzny, grupa na Facebooku. Zapraszam do dołączenia. Zapisy są właśnie do 1 stycznia 2022, czyli w momencie, kiedy oficjalnie rozpoczynamy projekt. Tyle. Kolejna sprawa. Mam dla Was trochę inspiracji, ponieważ tak się składa, że już przestałem inwestować powiedzmy w sprzęt, a jeśli inwestuję w sprzęt, to jest to związane z tym, że pozbywam się jakiegoś sprzętu, który już posiadam, to znaczy sprzedaję obiektywy i tak dalej, żeby kupić jakiś inny, który spełni bardziej moje oczekiwania. Nie jest to raczej kanał sprzętowy, także nie będę Was tutaj tym zanudzał, ale jeśli robię jakieś sesje czy zlecenia fotograficzne, reportaże, no to staram się przynajmniej część tych funduszy przeznaczyć na źródło inspiracji, jakim są albumy fotograficzne. I mam dla Was trzy albumy. Pierwszy z nich to jest Lonely New York autorstwa Michaela Penna. I tą książkę, ten album można znaleźć na Amazonie, bo on jest też drukowany przez Amazona. I jeśli chodzi o jakość wydruku, jakość papieru i tak dalej, no to jest to po prostu taniocha. Ale nie dajcie się zwieść, bo pomimo tego, że album się prezentuje dosyć biednie, jeśli chodzi o wydanie, no to zdjęcia tutaj to są pierwsza klasa. To są zdjęcia wykonane nocą w Nowym Jorku, ale nie takie największe atrakcje Nowego Jorku, ale jakieś przedmieścia, jakieś ciemne zaułki, jakieś knajpy, wszystko wykonane nocą. Czarno-biała fotografia, dużo ziarna, wysoki kontrast. Ja czytałem kiedyś na stronie Michaela Penna właśnie, czytałem wywiady z nim i tak dalej i to jest gość, który właśnie fotografuje takimi aparatami jak ten, czyli zwykłymi Zwykłymi małymi kompaktami. I powiem Wam, że o ile jakość obrazka, czyli jakość samego zdjęcia, wiecie, szum, kontrasty i tak dalej, nie prezentuje się jakoś super, no to rekompensuje to z nawiązką historia tutaj opowiadana, tematy, które są tutaj poruszane. Dla mnie super, bardzo fajne. Jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, no to tutaj tej jakości jest bardzo dużo. I na koniec mam dla Was, to jest nowość. To jest album Framelines i to jest tak naprawdę czasopismo. To jest pierwszy numer kwartalnika, ponieważ to będą 4 numery w ciągu roku, wydane przez dwóch takich fotografów, przez Shane'a i Josha. Oni prowadzą wspólnie kanał na YouTube, który się nazywa właśnie tak samo Framelines. I oni wpadli na pomysł, że zrobią taki self-publishing, czyli po prostu swoimi siłami zaczną wydawać kwartalnik. Ten kwartalnik ma dwie okładki w ogóle. Jak widzicie, tutaj to jest numer pierwszy. Są dwie okładki i co jest fajne w tym? Przez to, że jest to self-publishing, tutaj nie ma ani jednej reklamy w środku. Ani jednej. Wszystko jest wypełnione zdjęciami, jest bardzo dobra jakość wydruku, kolory, papier, to jest naprawdę pierwsza klasa. Jeśli chodzi o czasopismo z fotografiami, no to to jest top. Są tutaj fotografie zarówno Shane'a, jak i Josha. Jest to fotografia uliczna Londynu głównie. Są tutaj zaproszeni inni fotografowie do współpracy, czy tam projekty już wykonane wcześniej przez innych fotografów, które się ukazały po prostu tutaj. Jest to ciekawa inicjatywa, którą warto wspierać moim zdaniem. Ja lubię takie rzeczy. Nie jest to jakiś komercyjny projekt, który ma na siebie zarobić nie wiadomo ile. Wydaje mi się, że o ile to się będzie zwracało, czy tam będzie jakiś tam minimalny utarg z tego dla autorów, no to super. Wydaje mi się, że warto. Tym bardziej, że tak jak mówię, poziom prac jest naprawdę pierwszorzędny. W opisie do tego odcinka ja Wam dam linki, jeśli to jeszcze jest gdzieś dostępne wszystko. No i z grubsza to tyle, jeśli chodzi o inspirację. Tak jak mówię, nie wiem jeszcze, jak będzie wyglądała publikacja projektu Żywioły, czyli przyszłorocznego. Bardzo możliwe, że będzie to zrobione w formie na przykład jakiegoś czasopisma elektronicznego, który będzie wydawany w formie PDF. Bardzo możliwe, że będą to podcasty, może będą filmy na YouTubie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, jeśli chcecie być na bieżąco i aktywnie brać udział, to zapraszam Was bardzo serdecznie. I na koniec jeszcze dodam, że reaktywowałem też mój podcast, czyli Fizycznie o fotografii. I w podcaście pojawiła się pierwsza rozmowa, czyli nie jest to mój solowy występ, tylko jest to rozmowa z Aleksandrem Ikaniewiczem. Możecie go kojarzyć również z YouTube'a jako Szklane Oko Ikaniewicza. Nie jest to typowy wywiad, gdzie przepytuję go o jego karierę i tak dalej, i tak dalej. Tylko jest to po prostu rozmowa. Są to pewne stereotypy na temat fotografii, którą on się zajmuje, czyli fotografowanie modelek, czyli Max Model, z tego typu tematy, tego typu rozmowy są bardzo opiniotwórcze. Jeśli nie boicie się takich opiniotwórczych rozmów, to zapraszam bardzo serdecznie. Chciałbym ten motyw również rozwijać, to znaczy zapraszać do podcastu innych fotografów, którzy są, powiedzmy, mistrzami w swojej dziedzinie, którzy znają się na swojej branży. Przykładowo fotograf ślubny, z którym rozmawiam o stereotypach branży ślubnej i czy warto, czy nie warto się tego podejmować, a także jakie nagrody lub jakie pułapki mogą tam na Was czekać. Także jeśli macie pomysły, jakiego fotografa mógłbym zaprosić do podcastu, zostawcie mi proszę w komentarzu. Jeśli jakiekolwiek inne macie inspiracje, pomysły i tak dalej, to również w komentarzu. Postaram się stworzyć jakiś nowy adres e-mail, gdzie można się będzie ze mną kontaktować a propos tego, jakie tematy będzie można poruszać w kolejnych materiałach, zarówno na YouTube, jak i na podcastach. Do tego czasu zapraszam Was w sekcję komentarzy. Ja Wam życzę udanych świąt Bożego Narodzenia, udanego Sylwestra, żebyście byli zdrowi, abyście się dobrze bawili w Sylwestra i aby było Wam dane, biorąc pod uwagę wszystkie obostrzenia, którymi jesteśmy atakowani zewsząd. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.